Witam serdecznie na kolejnej lekcji dla poziomu podstawowego. Wpadła mi do ręki książka pod tytułem Vision wydawnictwa Oxford i widzę tutaj bardzo fajny dialog na rozróżnienie dwóch podstawowych czasów teraźniejszych, mianowicie Present Simple i Present Continuous. Więc pomyślałem sobie, że go zanalizujemy dla Was, chociaż czcionka tutaj taka dosyć jasna i słabo to widać, więc dialog ten przepisałem, więc za chwilę to wrzucimy na karteczkę. I karteczkę, znaczy dam kamerę ustawię na statywie, żeby to lepiej wyglądało. Szukam poziomu tej książki. Mamy B1, A2, więc dosyć nisko. Dwa podstawowe czasy teraźniejsze, czyli będziemy rozróżniać teraźniejszość, która się dzieje w tym momencie, oraz teraźniejszość, która się dzieje zawsze, ogólnie, zwyczajowo, rutynowo i tak dalej. Jak widać na obrazku, dzwonią do siebie dwie osoby. Mamy chłopaka o imieniu Max i dziewczynkę Ava. Ok, zaczynamy. Ok, mamy oto ten dialog. Zaczyna Max. Hi Eva, it's Max, czyli ładnie się wita. Hi, no to taka najbardziej popularna forma na cześć. It's Max, to Max. Zauważcie, że my powiemy to Max, czyli w naszym zdaniu nie ma w ogóle czasownika. Tu w języku angielskim nie można tak powiedzieć, że to, czyli samo it Max. Trzeba powiedzieć to jest Max. It's Max. Ona się też z nim wita. Hi Max, what are you doing right now? No i mamy czas present continuous. Co robisz teraz, w tym momencie? Pewnie się zastanawiacie, co znaczy right. Right znaczy na przykład w prawo, tak, prawa strona. You are right na przykład znaczy masz rację, ale tego typu zwrot right now podkreśla ten okolicznik czasu teraz, czyli dokładnie teraz, tak to trzeba przetłumaczyć. Co robisz dokładnie teraz? I mamy czas present continuous, mamy pytanie, czyli inwersja. Normalnie jest you are doing, a w pytaniu operator przeszedł. What are you doing? No i mamy końcówkę ing, właśnie typowa końcówka dla czasów ciągłych, bo present continuous to jest czas teraźniejszy ciągły, czyli co robisz dokładnie teraz. I Max mówi, I'm packing my judo bag, czyli pakuje kiedy? No w tym momencie on odpowiada też czasem present continuous, czyli osoba, operator być, czyli I am, you are, tu było are, bo było you, a dla I jest am. I am, no i znowu też ing. G nie czytamy, nie packing, bo to jest tak zwane ny nosowe. Chociaż w północnej Anglii tak czytają, ale my się tak nie uczymy. Czyli packing, ok? Packing. I'm packing my judo bag, czyli pakuję moją torbę na judo. Zobaczcie, że oni tu dali dwa rzeczowniki pod rząd i wtedy pierwszy staje się przymiotnikiem, czyli oni tak naprawdę mówią moją, no przymiotnik od judo, no to nie wiem, powiedzmy, że judowską, moją judowską torbę. Really? Naprawdę? You don't usually do judo at the weekend. Czyli ewidentnie jest weekend i ona jest zdziwiona, jak to pakujesz torbę. No i przeszła ona na czas teraźniejszy prosty. You don't. I nie ma żadnego już inga. You don't do. Dosłownie ty nie robisz judo. No bo u nich się sporty walki robi, a u nas uprawia. Czyli ona jest zdziwiona i mówi, ty zwykle, usually, ty zwykle nie uprawiasz judo w weekend. I know, wiem, czyli no tak, but, ale I've got a big competition this afternoon. Ale ja mam, no i mamy czasownik mieć w wersji brytyjskiej, czyli have got. Have jest skrócone I've. I've got. Amerykanin tak nie powie. Czyli co on ma? A big competition. Competition to są zawody, czyli a competition, ale jak jest przymiotnik, to rodzajnik a musi przejść przed przymiotnik, czyli a big competition, czyli to a nie należy do big, a należy do competition. This afternoon, czyli dziś po południu, a dosłownie tego popołudnia. No i mówi I'm calling, dzwonię. I też dzwoni w tym momencie, bo ta rozmowa ma miejsce w tym momencie. I dlaczego dzwonię? I'm calling because I need to. Need to jest czasownik potrzebować, ale w języku codziennym uwielbiają to stosować jako muszę. Polacy uwielbiają must i bardzo go nadużywają. Generalnie must jest najmniej używanym czasownikiem na musieć spośród wszystkich musieć, a jest ich aż cztery. Najczęściej używamy have to, a w języku codziennym need to. I need to, muszę. No i ten czasownik, on kiedy musi? On w tym momencie musi, nie zawsze muszę. Czyli ktoś mógłby zadać pytanie, no to dlaczego tu nie jest czas present continuous, tak jak tu było na przykład what are you doing, tak? No i tu też był I'm packing. Ponieważ need jest czasownikiem statycznym, a czasowniki statyczne nie używamy w czasach ciągłych. Czyli normalnie tu powinien być ciągły, powinno być I am needing, ale tak się po prostu nie mówi.
Robiliśmy filmik o czasownikach statycznych, dynamicznych, podlinkuję z tyłu. Czyli ja muszę ask you a favor. Ask you a favor. To jest, słuchajcie, zwrot, jakby poprosić o przysługę. I ona na to, what is it? Zobaczcie, normalnie to pytanie, bo wy czasami pytacie o coś bez kontekstu. Jakby się ktoś zapytał, co znaczy what is it? No to każdy wam powie, co to jest. No ale tu w tym kontekście to nie pasuje w ogóle, jak co to jest. No bo tego typu pytanie zadajemy też jako nasz odpowiednik, no dobra, o co chodzi? What is it? O co chodzi? My cousin's coming to visit today. Moja kuzynka przyjeżdża dzisiaj. I zobaczcie, znowu jest present continuous. Albo się to dzieje w tym momencie, że ona jest w trasie, albo jest to czynność zaplanowana, czyli ona dopiero przyjedzie za godzinkę, na przykład za dwie. Niemniej jednak, nawet jeżeli to jest czynność zaplanowana, czyli dopiero będzie, i tak używamy do tego czas present continuous. To wszystko omawialiśmy we filmiku o tym czasie, link macie u góry i w opisie. Czyli ona przyjeżdża. My też powiemy czasem teraźniejszym, nie powiemy przyjedzie w przyszłym. Czyli ona przyjeżdża, no my powiemy w odwiedziny, a tu jest bezokolicznik, tu jest, znaczy to tu tak naprawdę pełni funkcję aby. Przyjeżdża, aby odwiedzić. Można by tu dodać to visit me, aby mnie odwiedzić, no ale nie dodali w tym dialogu. Today. But I can't, uważamy, żeby przeczytać długie a po brytyjsku, bo w przeciwnym wypadku wyjdzie wam bardzo brzydki wyraz. Natomiast Amerykanie to przeczytają can't, czyli I can't, albo po brytyjsku I can't. I can't get to the bus station, czyli nie jest w stanie się dostać na dworzec autobusowy. Could you meet her for me? Czyli dosłownie, czy mógłbyś, mamy znowu pytanie, czyli inwersja. Normalnie jest you could, a w pytaniu could you, bo czasowniki modalne, a to jest czasownik modalny, w ramach inwersji przechodzą. Could you? Czy mógłbyś? No i inwersja odpowiada naszemu czy. Czyli tu tak naprawdę nie ma czy, jest takie wirtualne czy, no ale my to tłumaczymy przez czy. Czy mógłbyś jakby spotkać się z nią, meet her, for me, za mnie, żebyś pojechała za mnie. Także uwaga, for znaczy dla mnie, ale też za mnie. No i na to dziewczyna odpowiada, sure, oczywiście, nie ma problemu. I'm not doing anything at the moment, czyli ona znowu odpowiada w czasie present continuous, bo w tym momencie nic nie robi. Czyli znowu operator M, końcówka ing, no ale przeczymy. I'm not doing anything at the moment. Uwaga, nic normalnie to jest nothing. Jak sprawdzicie, jak jest w słowniku nic, to będziecie mieć nothing. Więc Polacy lubią wcisnąć nothing w tego typu zdaniach. Nie wolno, bo wyjdą wam dwa przeczenia. Tu jest jedno not i tu byłoby drugie. Robiliśmy filmik o tym, żeby nie stosować dwóch przeczeń. Link macie u góry i w opisie. Także normalne nothing, nic jest tutaj odprzeczone.
Dlatego, że tu jest przeczenie. Tak więc uwaga, od przeczeniem od nothing jest anything. Ok, oh, great, czyli super, cieszę się. Thanks, dzięki. She's on the 3:35 bus from Newbury, czyli jest ona w tym momencie w autobusie. Uwaga, nie mówimy w autobusie, tylko na autobusie. To samo jest z pociągiem, tramwajem i tak dalej. Z 3:35 z Newbury. Fine, w porządku. A, to miało być but, a wyszło mi bit. But, ale. But how do I recognize her? How do I recognize her? Jak ją rozpoznam? Uwaga, tego typu pytanie. Ja się robiłem już o tym lekcję i mam ją wrzuconą na dysku, ale jeszcze wam nie obrobiłem tego filmiku. Właśnie robiłem filmik o tym, jak się pytać, jak coś zrobić. Czyli mam jakiś problem, ale jak mam to zrobić? Pytamy zawsze, zawsze w czasie teraźniejszym prostym. Nawet jakby się to działo w tym momencie. How do I? Czyli znowu pytanie, czyli inwersja, ale i w ramach czasu, znaczy w czasach, w ramach inwersji przechodzi operator. W czasie present simple operatorem jest do dla I. Czyli how do I recognize her? Jak ją rozpoznam? Can you send me a photo? Czy możesz wysłać mi zdjęcie? No i znowu mamy pytanie i znowu jest pytanie przez inwersję. To jest dokładnie to samo co tu. Can i could tworzą tego samego, to jest ten sam rodzaj pytania, czy możesz, tylko tu jest tak bardziej nieformalnie, czy możesz, can you, a tu jest tak ciut ładniej, czy mógłbyś. Mógłbyś, czy możesz? Oh, sorry, przykro mi, I haven't got any photos of her. Nie mam żadnych jej zdjęć. Uwaga, też chyba o tym robiłem lekcję. Nie można powiedzieć her photo, jej zdjęcie, tak jak my to mówimy, bo wyjdzie, że to jest jej zdjęcie, że należy do niej to zdjęcie, a na zdjęciu jest na przykład pies. Jeżeli mówimy, że zdjęcie kogoś tam, to mówimy photo of i powiemy kogo tam na przykład. Photo of my mom, zdjęcie mojej mamy. No i znowu mamy mieć brytyjskie I haven't got. Amerykanie by powiedzieli I don't have. Robiłem lekcję o have i have got. Link wam wrzucę pod koniec. Czyli nie ma żadnych zdjęć, ale she's tall and slim. Ona jest oczywiście skrócona, wysoka i szczupła, with long dark hair. Z długimi, ciemnymi włosami. And she wears glasses. Uwaga, czas prosty tym razem. Dlaczego jest czas prosty? No ktoś mówi ewidentnie, że ogólnie ona nosi okulary. Czyli nie wiadomo, czy w tym momencie ma na nosie okulary. Ogólnie nosi okulary. Czyli uwaga, okulary się nosi tak jak ciuchy, czyli czasownik wear.
Tu są też częste problemy, jak jest nosić, ubierać, mieć na sobie, kiedy wear, kiedy put on, kiedy get dressed. Robiłem też o tym filmik, spróbuję go znaleźć i podlinkować. She usually wears, czyli trzecia osoba, she wears, tutaj też s, tak naprawdę będę to czytał z. Robiliśmy lekcję o tym, jak czytać końcówkę s, kiedy s, kiedy z, a kiedy is, bo tutaj jest is, glasses. Czyli ona zwykle nosi, she usually wears jeans and t-shirts, czyli zwykle nosi, i znowu czas prosty, bo zwykle, nie wiadomo, co teraz ma na sobie. Zwykle nosi jeansy i t-shirty. But I don't know what she is wearing today. I przeszedł na czas ciągły. Pięknie to widać. Tu prosty ogólnie nosi, a teraz w tym momencie nie wiem. I ktoś powie, no ale on nie wie zawsze, tylko nie wie teraz. Tu też powinien być czas ciągły. Powinno być I'm not knowing. Ale tak nie robimy, bo know też jest czasownikiem statycznym. To jest ten sam problem, co tu był z need. Czyli need nie dodajemy, nie zobaczycie z końcówką ing. Know też nie zobaczycie w czasach z końcówką ing. What she is wearing today. Czyli osoba, operator ing i mamy present continuous, czyli czas, który określa czynność z danego momentu. No problem, nie ma problemu. I'll call you when she's here. Czas przyszły will skracamy do dwóch l i czytamy I'll. I'll call you. Zadzwonię do ciebie. Uczeń się w tym momencie może zapytać, a gdzie jest do? No nie ma do, bo po angielsku nie dzwonimy do kogoś, tylko dzwonimy kogoś. Czyli zadzwonię do ciebie. Ktoś inny by mógł zadać pytanie, a mogłoby być phone? Mogłoby być, ale w języku codziennym mówimy call. I call you when, czyli zadzwonię do ciebie, kiedy ona przybędzie. Tu powinien być czas przyszły, a jest teraźniejszy. Dlaczego? No to już jest taka trudniejsza sprawa. Jest zakaz czasu przyszłego w zdaniach czasowych po when, jeżeli tu jest zdanie podrzędne. No generalnie dla uproszczenia się mówi, że nie ma, bo uczniowie specjalnie nie wiedzą, co to jest zdanie podrzędne. Więc najczęściej mówimy, że uwaga, muszą być dwa zdania. Muszą być dwa zdania połączone na przykład when, before, after i tak dalej. O tym mówiłem w drugim odcinku o formach przyszłych, spróbuję też znaleźć. Więc nie dajmy czasu przyszłego, nie może być, dajmy czas teraźniejszy. A w teraźniejszym ona jest, to jest po prostu she is. Czyli nie ma przyszłego, że kiedy ona będzie tutaj, tylko tak jakby teraźniejszy, kiedy ona jest tutaj. Ale na polski tłumaczymy to w przyszłym, czyli zadzwonię do ciebie, kiedy ona będzie tutaj. Great, super or leave a voicemail, czyli super albo zostaw wiadomość głosową. Znowu pierwszy przymiotnik, czyli głosowa wiadomość. Dosłownie tak naprawdę głosowa poczta, bo mail to poczta. Ok, dzięki. Myślę, że ten dialog bardzo ładnie pokazuje właśnie rozróżnianie czasu present continuous i present simple.